Jestem dumnym współwłaścicielem rodzinnego ogródka działkowego. I to była najlepsza decyzja w moim zjebanym życiu. Muszę opowiedzieć coś o sobie na wstępie. Jestem anonym, level niecały dwudziesty, posiadam konto na forum ze śmiesznymi obrazkami i lurkuję szambo polskiego internetu regularnie. Pod koniec technikum razem z dwójką moich przyjaciół i kompanów z pierdolenia podczas pijackich zabaw wpadliśmy na pomysł, żeby kupić rodzinny ogródek działkowy w okolicy naszego miasta na współwłasność. Bo oczywiście nikogo nie byłoby stać, żeby kupić za siebie, młodociana bieda mocno. Po to, żeby urządzać tam dzikie inby w nadziei, żeby zwiększyć nasze szanse na wyjście z naszego stanu, czy chociażby na miesiąc, dwa zamoczyć. W związku z tym, że jesteśmy młodzi i trochę niedojebani, wspólnie ustaliliśmy, że to jest zajebisty plan i praktycznie od razu przystąpiliśmy do jego realizacji. Kolega Anon, o ksywce Farel, historii tego przezwiska i tak nie zrozumiecie, bo to materiał na osobną pastę, przez parę tygodni przeglądał O L X, gumowe drzewko, grupki sprzedażowe na książkomordzie dla emerytów i grażynek, lokalne ogłoszenia w gazetach i na portalach miejskich w poszukiwaniu niewielkiej działki bez altany. Bo nie byłoby nas stać na jej spłatę, kuchwa. Niestety nie przyniosło to większych rezultatów, bo przedstawiciele klasy posiadającej, czyli działkowiczów burżujów, najprawdopodobniej nie umieją intu internety, więc jedyne jakie ogłoszenia jakie znalazł to działeczki spod Sosnowca, Bydgoszczy czy Poznania. A wszystkie lożki stamtąd to kurwy, zapamiętajcie. Gdzie za paręnaście tysięcy dodają altany, w których można kurwa mieszkać. Los mimo to uśmiechnął się do nas, bo babcia trzeciego współwłaściciela, Lipienia, zaraz przed wakacjami spadła z rowerka po dziesięciu latach grania roli świeżaka podłączonego do respiratora i zgodnie z podziałem majątku w testamencie właśnie mu przypadł mały ogródek działkowy na przedmieściach naszego chujowego miasta. Szybko zabraliśmy się do roboty. Ze starej szopy na narzędzia mało co zostało, więc zrobiliśmy ściepę na nowe materiały. W przeciągu paru tygodni zrobiliśmy nową, piękną altanę. Co prawda zrobilibyśmy ją w trzy dni, ale kasy starczyło nam ledwo na drewnianą konstrukcję, więc przez następne tygodnie kradliśmy złomiarzom złom z wózków i melin, czy rozbieraliśmy cegła po cegle nieukończone jeszcze domy frankowiczów, którzy najprawdopodobniej z powodu długów kredytowych uciekli z miasta. Przy okazji altanka się parę razy zdążyła zawalić, bo budowaliśmy ją najebani albo źle obliczyliśmy kąt, czy tam kurwa inne kutangensy ze wzoru Pytygolasa, bo nikt z nas nie miał oceny z matmy wyższej niż trzy. Przy okazji tylko Lipień podszedł do matury z matematyki. Nie zdał. Musieliśmy ją szybko ogarnąć, bo stare wapno i inne próchno z działek obok straszyłoby nas donosem do proboszcza i inspektoratu budowlanego. Mniej Farela tam ksiądz nomen omen jebie, bardziej baliśmy się inspekcji, bo my najebani bez uprawnień, wykształcenia i pozwoleń. Poza tym prąd kradliśmy ze skrzynki z najbliższego słupa energetycznego, wodę podbieraliśmy ze strażackiego hydrantu, a rozwodnione szambo nocami z podziemnego zbiornika wylewaliśmy szlaufem do basenu sąsiada cztery działki obok. Oczywiście wszystko na pełnym nielegalu i bez liczników. Lipień bardziej natomiast bał się gniewu kościoła i dotyku proboszcza, bo jego stary jest organistą, więc przypiks.
Tygodnie spędzone na menelskim trybie życia, prowadzenia wózka z kradzionymi materiałami budowlanymi i złomem przez miasto i ukrywania swojej mordy pod ciuchami, które zajebaliśmy z kontenerów P C K się opłaciło. Bibę na rozpoczęcie wakacji w ich pierwszy dzień odpierdoliliśmy z taką fetą, że nawet lokalne gazety pisały o zakłócaniu ciszy nocnej ponad przez tłum ponad stu gówniarzy na rodzinnych ogródkach działkowych Złote Chryzantemy. A of course, żaden z wzywanych przez wkurwiony lud polacki patroli do nas nie przyjechał, bo piątek i lepsze zbiory mieli w parkach, łapiąc żuli czy latając z suszarkami na wylotowych drogach. Donos na nas na policję i zarządu lokalnego R O D napisali sąsiedzi z działek obok, mieszkańcy najbliższego bloku, który był ponad kilometr dalej, właściciel jedynego klubu w mieście, bo praktycznie wszyscy jechali do nas na party, czy kurwa nawet proboszcz. Nad ranem po imprezie syf w postaci puszek zebrali złomiarze w parę sekund. Puste czy niedopite butle po piwach i wódzie podkradali menele, a resztę śmieci wyrzuciliśmy do beczek, które robiły za grille i zjaraliśmy. Dowodów brak. Sprawę umorzono z powodu niskiej szkodliwości społecznej czynu. Inby większe lub mniejsze trwały zatem w najlepsze, gdy byliśmy świadomi niepiśmiennego immunitetu nadanego nam przez lokalne władze. Donos do zarządu R O D władze lokalne przeniosły na krajowy szczebel Polskiego Związku Działkowców. Związek również go odrzucił, bo różnica wiekowa między nami, najmłodszymi w Polsce członkami związku, a drugą najmłodszą osobą wynosiła sześćdziesiąt pięć przecinek siedem lat. Więc szansa na to, że umrzemy bez opłacenia składek członkowskich była w naszym przypadku mniejsza. Poza tym wpłacaliśmy składki regularnie i w terminie z lekką nadwyżką i uśmieszkiem, które pisaliśmy w opisie przelewu, więc szybko sobie zaskarbiliśmy przychylność pani prezes i pana skarbnika w naszym miejskim oddziale związku. Ja z Lipieniem głównie korzystaliśmy z tej działki w celach rekreacyjno-imprezowych. Mimo to wypuściliśmy nową gałąź naszej działalności na działce w postaci domowego przemysłu i lokalnej manufaktury. Do naszej szopy wstawiliśmy aparaturę i pędziliśmy bimber z ziemniaczków, które uprawialiśmy na naszych grządkach, a wykopanej pod altaną ziemiance hodowaliśmy w świetle lamp nasze ulubione bagienne ziele prosto ze słonecznej Kolumbii. Farel natomiast odkrył sobie nową pasję ogrodniczą i zaczął uprawiać róże. Że nigdy nie miał dziewczyny, egzystencja w stanie białorycerskiego prawistwa była dla nas oczywista i nawet bawił się w takie pierdoły jak romantyzm, to nie widział przeciwwskazań, żeby zakończyć swoje beznadziejne hobby. Lecz jak przyszłość pokazała, te zasrane róże miały być potem kluczem do jego gehenny, a następnie wielkiego złota, życiowego, pieniężnego profitu. Już od pierwszych dni naszego pobytu na R O D naszym arcywrogiem życiowym Nemezis stał się pan Marek, dawny przewodniczący lokalnego oddziału P Z P R i jak chodziły wtedy słuchy, agent U B, który miał w domu ponoć teczki na połowę mieszkańców tego miasta. Akurat jego działa była sąsiednia do naszej. Był właścicielem największego w mieście ogródka i największej altany, którą sam dumnie nazywał z ludzkiego daczą.
Co idealnie wyjaśniło nam fakt pochodzenia tego majątku w jego posiadaniu. Prócz regularnych donosów, które ten moskiewski skurwiel na nas pisał, regularnie wzywał policję z najgłupszych powodów. Naszym faworytem było zadzwonienie po patrol drugiego kwietnia o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem, gdyż puszczona z głośników auta barka była wyraźnie sprzeczna z jego poglądami politycznymi i etycznymi. Ponoć zakłócaliśmy ciszę nocną i promowaliśmy publicznie pedofilię, nawołując do niej. No i oczywiście my nie byliśmy bierni i niewdzięczni wobec jego działań. Wybijanie szyb, sranie po grządkach, zrywanie rynien to najczęstsze bronie o najlżejszym kalibrze, jakich używaliśmy. Najbardziej podobało nam się rysowanie wizerunków papaja na ścianach jego daczy niezmywalnym markerem, czy wieszanie obrazków z nim na kwiatach, drzewach, drzwiach, czy nawet rolce srajtaśmy w latrynie. To był nasz osobisty faworyt wśród fanaberii uprzykrzania temu komunistycznemu ateuszowi życia. Szczytem natomiast, a jednocześnie kulminacyjnym punktem zapalnym wielkiej wojny rodzinnych ogródków działkowych było ścięcie przez pana Marka w nocy wszystkich czerwonych róż Farela z naszego ogródka, które miesiącami pielęgnował i wsadzenie ich sobie do wazonu, który postawił na stole podczas święta pracy. Kiedy to urządził wielkiego grilla, na którego zaprosił jeszcze żyjącą dawną czerwoną śmietankę z naszego miasta i okolic. Urażona prawicowa natura mojego przyjaciela oraz ukłucie jego romantycznych uczuć spowodowało lawinę, która wkrótce przyniosła dla pana Marka tragiczne skutki. Lecz miały to pokazać dopiero następne wakacje. Perfekcyjnie zaplanowana vendetta i wyrafinowanie w środkach, w których przebierał Farel, była niespotykana. Max Payne czy Punisher przy nim to cioty. Niczym Bruce Wayne wyznaczył sobie jeden punkt honoru, który był dla niego niepodważalny. Uznał wykończenie pana Marka oraz permanentne zniszczenie jego ogródka działkowego za aksjomat, który musi się spełnić. Przez wiele tygodni po majowym święcie pracy nie dawał żadnych znaków zdenerwowania czy wkurwienia. To oczywiście satysfakcjonowało tego czerwonego skurwysyna, który pysznił się jak ja pierdolę i z wielką dumą chodził po swojej daczy i ogródku, patrząc na nas swoimi świńskimi, kaprawymi oczami z góry, jakbyśmy byli u niego na przesłuchaniu, mimo że skurwiel miał ledwo półtora metra. Oczywiście naszej opuszczonej w nieustannej walce z nim gardzie towarzyszyła masa donosów na nasze persony i niezliczone wizyty policji. Raz nawet kurwa przyjechał komendant, żeby stwierdzić, co tutaj się odpierdala. Nadeszły następne wakacje, a burza nadeszła znikąd. Pewnej nocy Farel swoim lanosem za działkę pana Marka przeskoczył przez drucianą siatkę razem z ogromnym baniakiem i wlał do starego aluminiowego zbiornika, gdzie komuch gromadził deszczówkę na podlewanie roślin, ponad trzydzieści litrów moczu, który zbierał przez ostatnie tygodnie. Proces ten powtarzał dzień w dzień przez okrągły tydzień od poniedziałku do niedzieli. Że było gorąco, klimat prawie jak Mexico, to pan Marek codziennie przyjeżdżał i podlewał swoje chwasty, więc nie zauważył lekkiej nadwyżki płynów w zbiorniku. Przy okazji za każdym razem Farel wrzucał śladowe ilości granulatu, w którym był cyjanek strutki na szczury, rtęć z rozbitych termometrów czy środki na robactwo.
Przy okazji dorzucał też jakiś shit, dzięki któremu to wszystko nie śmierdziało i miało bezbarwny kolor. Jego babcia była chemikiem i sama miała działkę, więc po opowieściach o panu Marku bardzo chętnie mu pomogła. Przez długi czas obserwacji podpatrzył też, że co piątek jego wróg spryskuje wszystkie roślinki odżywkami ze specjalnej ciśnieniowej myjki i odnawia łuszczącą się ochronną farbę na swoich pięknych mirabelach i innych drzewach owocowych. Zatem gdzieś w środę czy czwartek wbił się do jego daczy przez uchylone okienko, do zbiornika myjki wlał perhydrol zmieszany z Roundupem, środki ochrony roślin powylewał i nalał z powrotem odchwaszczaczy, a w puszkach z farbą ochronną rozrobił starą farbę cynową do podwozi samochodowych z białym barwnikiem. Wszystko oczywiście rozbroił w wodzie z hehe zbiornika. Bomba, której idealne nastawienie, a następnie uzbrojenie trwało calutki tydzień, została podłożona. Teraz wystarczyło poczekać. Czas oczekiwania na efekt jego działań umilała mu sytuacja, kiedy to pan Marek przyjechał jak zwykle na swoim składanym rowerze marki Romet i chwalił się przed sąsiadami nowym stanem uzębienia w postaci implantów, które zafundował sobie dzięki swojej wysokiej emeryturze, którą również nie omieszkał się pochwalić, gdyż podniesiono mu jej kwotę z niewiadomych względów. Nie nacieszył się długo zębiskami, gdyż Farel, ten jebany psychopata, powyjmował mu z obu kół co drugą czy trzecią szprychę, obluzował śrubki na mocowaniu na środku Rometa i zacisnął po chuju festlinkę od przedniego hamulca. Pan Marek nie zdążył nawet wyjechać z rodów. Są trzy wersje tych wydarzeń według świadków. Pierwsza jest taka, że złożyła mu się rama i sobie głupi łeb rozwalił. Druga, że zahamował przed główną bramą i przykurwił ryjem o kierownicę. A trzecia mówi o tym, że pierwsza i druga jest prawdziwa, dodając coś o składają- samoskładających się kołach rowerowych. Nie muszę mówić, jaką minę po tygodniu miał pan Marek, gdy zobaczył po następnym tygodniu, jak wygląda jego piękna działeczka. Śmialiśmy się z chłopakami, że można na niej kręcić ekranizację Fallouta. Wszystko obumarło, nabrało ciemnych i gównianych, zgniłych kolorów. Z kwiatków zaczął robić się kompost już na grządkach. Trawa wyglądała jak spalone frytki z K F C, a drzewa oklapły jak lulok na widok Doroty Wellman. Przy okazji środki na neutralizację zapachu przestały działać w tym kurewskim skwarze, więc wszystko zaczęło jebać szczynami. A, w tym samym momencie przyszła do pana Marka pani Ilonka, skarbniczka naszych rodów. Farel nie mógł się powstrzymać i do skrzynki z licznikami też się włamał, po czym podłączył pod liczniki pana Marka wszystkie rury od wody i kable od prądu ze wszystkich działek. Niestety po zobaczeniu jednego i drugiego pan Marek wziął i umarł. Lekarze ze szpitala ponoć do tej pory spekulują nad tym, czy powodem jego śmierci był zawał, pęknięcie hemoroida w dupie i rozległy krwotok wewnętrzny, czy może wydolność wielonarządowa spowodowana przez zakażenie, które wdało się przez wybite zęby i które upalne dni rozwinęło się niebywale szybko. Prawackie doszukiwanie się komunistycznych resztek systemu i układu rządzącego tym jebanym krajem czy dawnej agentury Urzędu Bezpieczeństwa nie zmyliła Farela tym razem, bo po śmierci pana Marka naprawdę okazało się, że był dawnym agentem. Pochowano go, bez krzyża, tfu, na lokalnym cmentarzu w Alejce Zasłużonych, gdzie wesoło gnili sobie od czasów Bieruta lokalni partyjniacy czy milicjanci. Szybko też się pojawiły osoby, już nawet w dniu pogrzebu, które z wielką chęcią napluły na jego grób za te donosy, których na nich pisał.
Gdy wraz z jego upadkiem z rowerka skończyła się ubecka emerytura i renta, jego żona szybko zaczęła lamentować, jakie to miał wielkie zasługi dla kraju, jak to walczył o so- wolność i solidarność, albo z solidarnością. Jeden chuj. Lament na mało się zdał i szybko zajrzała jej bieda do dupy. Na taką okazję czeka właśnie Farel. Odkupił od niej za bezcen przegniłe resztki ogródka działkowego pana Marka wraz z jego przepiękną daczą, która po jego, dzięki Bogu, śmierci szybko zaczęła popadać w ruinę. Wiedząc dokładnie co, hehe, dziwnym trafem zaszkodziło florze w tymże ogródku dzięki jego magicznym rękom i specjalnym środkom chemicznym, których użył, drzewa i trawa szybko odżyły i nabrały koloru, a na gołych grządkach pojawiły się piękne rdesty i mlecze. Samą budę odmalował i zgodnie z prawem działkowym połączył dawną działkę pana Marka z naszą, której był współwłaścicielem. Tak my staliśmy się lokalnymi magnatami rodzinnych ogródków działkowych, idąc po trupie dawnego króla dzierżącego ten tytuł. Największego terenu i najpiękniejszej daczy zazdrościł nam nawet lokalny prezes, który regularnie zapraszał do nas inspekcję ze związku, żeby się pochwalić, jakimi cudownymi ogródkami zarządza. Staliśmy się też młodymi twarzami na okładce nowego numeru Świata Działkowca. Co najlepsze, okazało się, że ten ubek ukrył zaraz obok zbiornika z wodą starą syrenkę pod plandeką, która najprawdopodobniej zasponsorował mu ze czterdzieści lat temu lokalny oddział P Z P R za jego wyjazdu służbowego na inspekcję fabryk czy innych zakładów pracy. A że chuj tam chlał i dupczył na lewo i prawo, gdy żona nie patrzy, więc dlatego pewnie jej się nie pochwalił łapówkarskim nabytkiem, ani nie zrobił prawa jazdy. Jego małżonka nie upominała się o ten samochód, bo nie wiedziała o aucie. Poza tym pieniądze ze sprzedaży działki wkrótce się skończyły, a że leki na cukrzycę są stosunkowo drogie, to i ona wkrótce spadła z rowerka jak mężuś, co było na rękę nowemu, hehe, właścicielowi. Farel kupił tylko jakieś lewe dokumenty na Allegro czy lokalnym Manhattanie, gdzie sprzedają starocie, i poleciał zarejestrować auto na siebie. Teraz jak zjeżdża do miasta ze studiów, to pierwsze co robi, to ubiera się jak pierdolony rezus z głębokiego P R L u. Wiecie, każdy na ten look jak przyjeżdża do was ze wsi jakiś kurwa wuja, ciotki, klotki, szwadra spod parzymiechów, wytarte mokasyny, które kupił na targu razem z przebitym dowodem rejestracyjnym do syreny, najprawdopodobniej pochodzące od starego Trabanta, sztruksowe spodnie, flanelową koszulę i słomiany kapelusz. Po czym mówi, że jedzie na swoją daczę. Często, gdy sąsiedzi z działek obok wspominali, że pan Marek nie żyje, Farel tylko z uśmiechem na twarzy odpowiadał: i bardzo kurwa dobrze. Tak go za te róże znienawidził.